Dzień dobry państwu. Zapraszam na oświadczenia po spotkaniu premiera Wietnamu Pham Minh-China i prezesa Rady Ministrów Donalda Tuska. Panie premierze, bardzo proszę. Czekamy, jakieś Szymaj. problemy? Z Tłumaczeniem. Proszę dać znać, jeżeli będzie wszystko ok. Mam nadzieję, że działa tłumaczenie. Panie premierze, tłumaczą mnie? Okej, okay, ok. Witam jeszcze raz bardzo serdecznie w Warszawie naszego drogiego gościa. Relacje między Polską a Wietnamem są tradycyjnie bardzo dobre, bardzo bliskie. Mieliśmy okazję dzisiaj rozmawiać dłużej w cztery oczy o bardzo szczerze, tak jak powinni ze sobą rozmawiać liderzy polityczni zaprzyjaźnionych państw. I to jest bardzo ważne też dla mnie doświadczenie, że yy, państwa i politycy z tak yy, różnymi historycznymi doświadczeniami, yy, o różnej wrażliwości geopolitycznej, o różnych systemach politycznych, moglibyśmy o tym długo dyskutować, ale potrafią utrzymywać bardzo przyjazne i bliskie yy, relacje i rozmawialiśmy dzisiaj bardzo otwarcie o sytuacji geopolitycznej, o wojnie za naszą wschodnią granicą, o tym, co wspólnie Polska i Wietnam mogłyby zrobić, aby ta wojna zakończyła się jak najszybciej. Rozmawialiśmy przede wszystkim o tej tradycyjnej więzi, która łączy narody wietnamskie i polskie. Mamy dzisiaj y, okazję świętować rocznicę naszych relacji. Ale mamy też osobiste doświadczenie. Jesteśmy z panem premierem z tego samego pokolenia. Powiedzieliśmy to sobie. Zapytałem dzisiaj pana premiera, czy wciąż w wietnamskich szkołach dzieci uczą się wiersza "Polska, moja siostro. I potwierdził, że nadal jest to jedna z najważniejszych lekcji, pierwszych lekcji w szkole wietnamskiej. To bardzo wzruszające i będziemy pracowali razem nad wzmocnieniem naszej przyjaźni, naszej współpracy. I będziemy także rozmawiać jeszcze dzisiaj o sprawach i przyjemnych, i, i trudniejszych. Polska, Unia Europejska, Polska ma prezydencję w Unii Europejskiej, a Polska szczególnie, ja z moim osobistym doświadczeniem także, będziemy oczywiście zawsze bardzo wrażliwi, jeśli chodzi o kwestie, o kwestie praw człowieka i będziemy o tym też rozmawiać, ale skoncentrowaliśmy się dzisiaj na tym, co Polskę i Wietnam łączy, szczególnie jeśli chodzi o coraz intensywniejszą współpracę gospodarczą. Bardzo ważna sprawa, jaką poruszył Pan Premier, to ważny, mocny gest, bardzo dobry krok z naszego punktu widzenia, czyli Zniesienie obowiązku wizowego dla zorganizowanych grup turystycznych na pobyty krótkoterminowe. Brzmi skomplikowanie, ale y, tysiące Polaków, którzy podróżują do Wietnamu, wiedzą, że je, będzie to już jakieś poważne ułatwienie. I bardzo dziękuję, wiem, panie premierze, że to była pańska osobista inicjatywa i pańska decyzja, przygotowana specjalnie też przy, z okazji tej wizyty. Bardzo to doceniamy. Będziemy pracowali nad możliwie szybkim zakończeniem procesu ratyfikacji w Europie, także w Polsce. Tej umowy dotyczącej wzajemnych inwestycji, tak zwanej EWIP, -y. więc możecie tutaj liczyć na, na, na Polskę. Na pewno Polska nie będzie ostatnim krajem, który będzie ratyfikował ten, tę umowę, a ja będę y, tradycyjnie już, bo robię to od wielu lat, także promotorem w Europie możliwie ścisłych relacji między Unią Europejską a Wietnamem i będę pracował, o czym pana premiera poinformowałem, nad Zbliżeniem stanowisk w różnych sprawach, w róż, jeśli chodzi o różne standardy, także o jego politykę, bo jestem przekonany, że w tych najważniejszych fundamentalnych kwestiach Wietnam i Polska też z racji naszych bardzo podobnych doświadczeń, tragicznych historii i dobrych, że będziemy wspólnie działali na rzecz i pokoju w, na świecie i w regionie, i rozwoju naszych relacji, i rozwoju naszych gospodarek. Nasza współpraca gospodarcza jest bardzo obiecująca. Wietnam imponuje całemu światu. Gospodarka wietnamska, pan premier i słusznie pochwalił się no, zupełnie bywałem wzrostem gospodarki wietnamskiej. My w Polsce mamy świadomość, z jak trudnego punktu startowaliście po tra tej tragicznej wojnie. I, I my w Polsce też dobrze wiemy, co znaczy odbudowywać kraj po wojnie, rozwijać gospodarkę, zmieniać system gospodarczy. Wyście także przeszli swoistą rewolucję. No, i dzisiaj informacja o tym, że to jest 7, 8, a w niedalekiej przyszłości myślicie nawet o kilkunastoprocentowym wzroście gospodarczym, przy i tak już wielkich sukcesach. Pokazuje, że Wietnam będzie atrakcyjny i dla Polski zawsze byliśmy atrakcyjnymi dla siebie partnerami i dla całego świata. Będziemy także współpracować i to jest dla mnie też ważna konkluzja my w Europie. Wietnam w Azji Południowo-Wschodniej na rzecz promocji naszych krajów. Bardzo dziękuję panie premierze za te deklaracje wsparcia naszych aspiracji, jeśli chodzi o y, y, tą bliską współpracę z krajami ASEAN, a Azji Południowo-Wschodniej. Jestem przekonany, że wspólnie osiągniemy tutaj y, sukces. Y, bardzo zależy nam na wsparciu wzajemnych inwestycji. Mówię nie tylko o tym, o umowach, które się podpisuje, ale o praktyce. Y, jestem przekonany, że... Y, ta nasza współpraca będzie też na coraz wyższym poziomie i naukowym, i technologicznym, i, i że ten bilans handlowy będzie niedługo zrównoważony. Sam pan premier zauważył, że, że y, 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 warto byłoby, żebyśmy wspólnie pracowali nad możliwie y, y, dużą wymianą handlową i żeby ona była możliwie zbilansowana. Y, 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 myślę, że będziemy mieli wspólnie dużo pomysłów, także tych inwestycyjnych, y, polskie inwestycje. Choćby w, także, w, jeśli chodzi o przemysł obronny, yy, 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 też są mile widziane w Wietnamie. Ta współpraca już się rozwija. Myślę, że szczególnie w dzisiejszych czasach wiadomo, jak yy, ważny jest to dział gospodarki i, dział, i jak ważne są te inwestycje w bezpieczeństwo i Wietnamu, i Polski. Yy, można na tym i zarobić, ale przede wszystkim budować także większe poczucie bezpieczeństwa Wietnamu i Polski na, na przyszłość. Bardzo jestem z tego, z tej deklaracji, że będziemy wspierać swoje inwestycje w tej kwestii, jestem z tego bardzo, bardzo zadowolony. Panie premierze, nie muszę nikogo przekonywać. Mówiłem to w czasie mojej pierwszej wizyty w Wietnamie 15 lat temu, ale nasze pokolenie jesteśmy prawie rówieśnikami i w Wietnamie, i w Polsce. Pamięta, że wbrew okolicznościom, Wbrew bardzo różnym doświadczeniom geopolitycznym od zawsze odnajdywaliśmy wspólne emocje i, i jestem przekonany, że będzie, także, y, będzie to możliwe także y, w przyszłości. I dziękuję za zaproszenie y, do Wietnamu, do Hanoi. Y, z wielką radością przyjąłem to, to zaproszenie i w rocznicę naszych. Y, y, Naszej przyjaźni, naszej dobrych relacji. Podobnie jak pan premier w rok tej rocznicy przybył do Warszawy, ja będę gościł w Hanoi i Wietnamie na pewno jeszcze w tym roku. Za to zaproszenie bardzo dziękuję. Dziękuję bardzo. O zabranie głosu poproszę. Poproszę premiera Wietnamu Pham minh China. vâng rất là cảm ơn ngài thủ tướng Đỗ an tốt sơ à, tôi rất vui mừng và cảm ơn ngài thủ tướng đã dành cái thời gian đón đoàn Việt Nam rất là trọng thị toát lên một cái tình cảm rất là chân thành tin cậy và hiệu quả và đặc biệt là tôi hoàn toàn tán thành với những cái chia sẻ của ngài thủ tướng vừa nêu Đó là một cái sự chia sẻ của chúng tôi rất là gần gũi Dużo nas łączy. Łączy nas przyjaźń, odpowiedzialność, wysoki poziom zaufania. Delegacja Wietnamu, wysokiego szczebla i ja osobiście z radością zdecydowaliśmy się na tę wizytę w tak pięknym kraju. Wiemy, że Polska i Polacy wnieśli i wnoszą niezwykły wkład w rozwój całej ludzkości, również w rozwój naszego kraju. Nasze dwustronne stosunki funkcjonują już od 75 lat. Zawsze właściwie doświadczaliśmy przez ten czas wielkiej przyjaźni ze strony Polski i Polaków. Również podczas wojny, którą toczyliśmy o niepodległość i niezależność, a później w procesie odbudowy i obrony Wietnamu, a także w okresie 45 lat reform. Te nasze wzajemne stosunki są dla nas niezwykle ważne. Chciałbym też podkreślić rolę, jaką odegrała Polska w okresie pandemii COVID. To właśnie Polska, jako jedna z pierwszych krajów, pospieszyła z pomocą, wysyłając nam szczepionki, a także wsparcie do Ho Chi Minh. Które wtedy było ogniskiem pandemii na terenie kraju. Rzeczywiście, świat teraz się zmienia i to gwałtownie, jak mówił pan premier. Te zmiany mają kompleksowy charakter, ale nie powinny i nie zmieniają ani podstawy naszej przyjaźni, ani naszych wspólnych wartości. Jestem. Bezwzględnie przekonany, że w najbliższym czasie ta przyjaźń będzie się rozwijała i będzie przynosiła jeszcze większe pożytki. Nawet w czasach trudności staraliśmy się wspierać we wszystkich obszarach działania. To wzajemne wsparcie jest dla nas źródłem dumy. Jesteśmy też wdzięczni za wsparcie Polski, która zawsze wykazywała się przywódczą rolą. Doceniamy siłę polskiej gospodarki, doceniamy i z podziwem patrzymy na to, jak się rozwija, jak podnosi się poziom życia Polaków. U nas ten proces również się toczy dzięki wsparciu międzynarodowych partnerów, również Polski. W 2024 roku odnotowaliśmy rekordowy poziom bezpośrednich inwestycji zagranicznych. 4-5 miliardów dolarów. To było kiedyś. W tej chwili 470 miliardów dolarów. To jest czwarte miejsce pod względem bezpośrednich inwestycji zagranicznych na świecie. Doceniamy również wzrost wymiany handlowej z Polską 14% w roku 2024, wynosząc w wartościach bezwzględnych 3,4 miliardy dolara. Wprowadziliśmy cały szereg zmian, który ma usprawniać wymianę handlową oraz inwestycje i tym samym podnosić poziom zaufania. Odnotowaliśmy wiele wizyt delegacji na różnych poziomach. Kultura, turystyka, sport to również są obszary, w których ta wymiana i współpraca kwitnie. Edukacja, szkolenie, współpraca i wymiana studencka to są również te obszary, gdzie zaobserwowaliśmy istotną poprawę. W sprawach międzynarodowych i regionalnych ustanowiliśmy mechanizmy konsultacyjne, w tym również w obszarze bezpieczeństwa i obronności. Doceniamy udział Polski w projekcie budowy łodzi projekcie stoczniowym. Wiemy, że świat zmaga się teraz z wieloma problemami, które stanowią przeszkodę w rozwoju każdego z nas i poszczególnych krajów. Dlatego tak warto cenić i tradycyjne przyjaźnie, i wsparcie, a także te emocje, głębokie, pozytywne emocje na poziomie międzyludzkim. Podzielam również przekonanie, panie ministrze, panie premierze, że w tych naszych rozmowach na temat polityki zagranicznej jesteśmy dla siebie kierunkami priorytetowymi. Mamy więzi polityczne. Gospodarcze. Moja dzisiejsza wizyta ma te więzi wzmacniać i w najbliższym czasie podnosić na poziom strategiczny. Więc jeszcze raz ponawiam, panie premierze, zaproszenie do naszego kraju. To będzie kolejna szansa na wzmacnianie tej relacji. Wietnam chciałby być również pomostem dla Polski i dla Unii Europejskiej. Dzięki partnerstwu strategicznemu między naszym regionem a Unią Europejską Wietnam może być taką bramą dla Polski, dla całej Azji. Wiemy, że Polska wesprze Wietnam w ratyfikacji EWIPA, umowy o ochronie inwestycji między Unią a naszym krajem, i wiem, wiem, że Polska nie będzie ostatnim z krajów, który będzie ratyfikował tę właśnie umowę. Jestem przekonany, że Polska będzie działała na rzecz zniesienia złotej, żółtej kartki dla inwestycji. Współpraca w dziedzinie obronności i bezpieczeństwa będzie kontynuowana, chociażby w dziedzinie dronów, wiemy, że Polska w tym względzie posiada przewagę konkurencyjną. Wiemy y, również, że w Polsce mieszka wielu Wietnamczyków. Chcielibyśmy, aby zostali uznani za mniejszość narodową, tak jak dzieje się to w przypadku Czech czy Słowacji. Jesteśmy też wdzięczni wszystkim Polakom i Polkom za to, że dzięki ich otwartości Wietnamczykom tak łatwo żyje się i pracuje w Polsce. W ciągu w, w, w ostatnim czasie omówi, będziemy się skupiać na następujących obszarach współpracy kluczowych obszarach współpracy. Dlatego też postanowiliśmy wystosować zaproszenia. Ja do premiera, a nasz prezydent do swojego polskiego odpowiednika. Postanowiliśmy również o... W powołaniu grupy roboczej mam też nadzieję, że dojdzie do kolejnych wizyt ministerialnych i że wymiana handlowa sięgnie 5 miliardów dolarów. W tych obszarach priorytetowych najważniejszą rolę powinno odgrywać bezpieczeństwo i obronność, w tym współpraca między przemysłami obronnymi. Współpraca w dziedzinie nowoczesnych technologii i w produkcji dronów, szkoleniu, edukacji. W tym względzie my mamy bardzo wysokie potrzeby. Wiemy, że Polska ma z kolei ogromne doświadczenia w zakresie biotechnologii, zaawansowanych technologii, przemysłu stoczniowego, budowy łodzi i okrętów, kultury. Z tego też względu postanowiliśmy o zniesieniu obowiązku wizowego przy podróży obywateli polskich do Wietnamu. Nie jest to ostatni, ale pierwszy krok w dalszym usuwaniu dotychczasowych przeszkód. Mamy też nadzieję, że. Takie kroki zostaną podjęte przez polską stronę w odniesieniu do obywateli Wietnamu. Liczymy na zniesienie albo złagodzenie obowiązków wizowych. Liczymy też naszą, na naszą współpracę w organach międzynarodowych, multilateralnych, chociażby ONZ. Mamy zbieżność poglądów w wielu sprawach. Czasami mogą pojawiać się różnice, ale myślę, że się doskonale rozumiemy i zgadzamy, że z faktem, że wzmocniona współpraca również w ramach ONZ przyczyni się do zwiększenia globalnej solidarności, współpracy, rozwiązywania, globalnych wyzwań. Powinniśmy działać na rzecz jedności służących rozwojowi, stabilności, współpracy i pokojowi w naszych regionach. Tak wiele nas łączy. W istotnych sprawach podzielamy poglądy. Więc jeszcze raz powtórzę, ta współpraca może jedynie służyć pokojowi, stabilności regionów. Głęboko liczę na wsparcie Polski w sprawie dotyczącej sytuacji na Morzu Południowochińskim. Mówiliśmy o tym, ponieważ tu również mamy do siebie zaufanie. Liczę na wsparcie. Jeszcze raz dziękuję Panie Premierze za tą niezwykłą gościnność, za ciepłe przyjęcie, za zaufanie, za bardzo konstruktywną i owocną rozmowę tego poranka. Jestem głęboko przekonany, że oba nasze kraje będą działały na rzecz efektywnej współpracy i podnoszenia tejże współpracy na wyższy strategiczny poziom w oparciu o ten fundament, jaki stanowi 75 lat stosunków dyplomatycznych. Miejmy nadzieję, że już szybko dojdzie do wizyt prezydentów oraz przewodniczących parlamentów. Mam też nadzieję, że przyjaźń międzyludzka też się utrzyma. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo i dziękujemy Państwu.